Drodzy Państwo, po raz kolejny witamy w gabinecie dyrektora Andrzeja Szwalbego, mieszczącym się w Pałacu Starym w Ostromecku. Dzisiaj przemiły gość. Jesteśmy dosłownie na gorąco po kolejnym festiwalu, który odbywał się w Zespole Pałacowo-Parkowym w Ostromecku, między innymi oczywiście festiwalu Oko Nigdy Nie Śpi. A dzisiaj z nami Marta Filipiak. Można śmiało powiedzieć, że Marta jest tutaj głównym kierownikiem tego potężnego zamieszania, o którym, jak słyszałem, Anda Rottenberg powiedziała, że to najlepszy taki festiwal w Polsce.
No tak, tak, tak słyszałam.
Tak na mieście mówią.
Tak słyszałam, tak. Pani Anda Rottenberg wypowiedziała takie słowa. Było nam bardzo miło i nie chcę mówić, że byliśmy zaskoczeni czy nie, ale było nam bardzo miło. Jako organizatorzy, no, zgadzamy się z tym. <laughs>
Marta, powiedz, skąd wziął się pomysł na, bo to już siódmy festiwal, za nami, siódma edycja.
Siódma edycja, tak.
Powiedz mi, skąd wziął się pomysł na ten festiwal w takiej formie? I skąd, i to jest ważne też, skąd biorą się ludzie wspaniali, którzy tutaj przyjeżdżają do Bydgoszczy i później opowiadają takie historie? Skąd ty ich bierzesz?
Może zacznę od początku. Zawsze jakby moje działania były związane ze sztukami wizualnymi. Wyszłam od malarstwa poprzez takie działania performatywne i filmowe. Jakby doszłam do tego, że robimy Oko nigdy nie śpi. Na początku, w 2014 roku, mieliśmy pomysł zrobienia jednorazowego spotkania i chcieliśmy zaprosić jakby ludzi i rozmawiać o snach, bo jakby rok wcześniej, zresztą w pałacu w Ostromecku nakręciliśmy taki artystyczny film Sny Mani i jakby to było bazą i jakby początkiem właśnie festiwalu, bo zaczęliśmy korespondować z ludźmi, którzy w swojej twórczości wykorzystują sny i w ten sposób tutaj ważną postacią była dla nas Agnieszka Taborska, która napisała taką książkę Spiskowcy Wyobraźni, nawiązującą zresztą tytułem do Szwankmajerowskiego filmu Spiskowcy Rozkoszy. I napisaliśmy do Agnieszki, Agnieszka napisała, że bardzo jej się podoba idea festiwalu, spotkań, bo to jeszcze pełny tytuł spotkania nieprzypadkowe, Oko nigdy nie śpi. To tak to później międzynarodowe nawet dołożyliśmy. Spotkanie nieprzypadkowe, Oko nigdy nie śpi. I Agnieszka Taborska do nas przyjechała, urzeczona atmosferą, bo pierwszą edycję realizowaliśmy w Pałacu w Lubostroniu, pierwsze trzy edycje. I tak rozpoczęła się nasza przygoda, bo po pierwszym jakby spotkaniu czterodniowym artystów, nie pamiętam teraz wszystkich nazwisk, bo przyjechało kilkanaście osób z Polski, między innymi Darek Orwat był, Agnieszka Taborska, która przywiozła Marcina Giżyckiego, Elżbieta Jeznach z Paryża, też Grzegorz Pleszyński, Kuba Lewertowski byli z nami wtedy. Pojawił się jakby pomysł, że nie możemy zakończyć na tym jednym spotkaniu, które tak świetnie wyszło przez 4 czy 5 dni, 4 dni chyba, artyści z różnych dziedzin sztuki, bo to jest ważne, z różnych, muzyka, literatura, czyli Agnieszka, film, wystawy, siedzieli razem, bo tutaj jakby ta ideą naszego festiwalu jest to, żeby nie tylko przyjechać na swój wykład i odjechać, tylko artyści, którzy przyjeżdżają, jakby staramy się, żeby oni się jakby poznali z publicznością też, z innymi artystami, żeby byli razem, żeby to było w formie takiego prawdziwego spotkania, a nie tylko wygłoszenia tam wykładu czy realizacji wystawy i wyjazdu. I to ta formuła już od początku taka była i ona się sprawdza.
Skąd w całej tej historii tych festiwali wziął się profesor Mikołejko?
Został zaproszony jako gość. Był, z tego co mówi, dosyć zdziwiony, jak przyjął nasze zaproszenie i przyjechał do Bydgoszczy. I pod dworzec przyjechała po niego limuzyna, stara limuzyna czarnego karła, bo czarny karzeł, który jakby jest dosyć mocno taki surrealistyczny, kupił sobie starą limuzynę ileś lat temu i profesor był bardzo zdziwiony, że wsiadł do właśnie starej limuzyny i w tej limuzynie byli jacyś dziwni ludzie, to byli performerzy z Niemiec i w ogóle jakaś tam, nie wiem nawet kto był, ale bardzo ciekawi ludzie.
Tak.
No i trochę się bał, bo nikogo nie znał. Agnieszkę, przepraszam, Agnieszkę Taborską Marcina.
Ale też dobrze wydaje mi się i fajnie się stało, że profesor Mikołejko jakby osiadł też w waszym festiwalu, ale osiadł też w Ostromecku, ponieważ jest corocznym gościem.
Tak. Tak, bo my, to pojawił się, no to już dosyć dawno temu w naszym gronie i profesor bardzo dobrze, wydaje mi się, poczuł tą formułę i zaczął nas bardzo też wspierać intelektualnie.
Dokładnie.
Od tamtego czasu kolejne edycje. Zawsze profesor nam robi taki piękny, taki jakby opis idei.
Po kilku, trzech edycjach Oko przeniosło się do Ostromecka, wykorzystując i park, i pałace, i zaludniając to piękne miejsce gośćmi.
I z Bydgoszczy Kuba Elwertowski, ale też Daimling podczas ostatniej wizyty i ostatniego oka, ale też znakomita Japonka, która grała na fortepianie Zygmunta Noskowskiego, próbując go trochę tam perforować. I dlaczego akurat przenieśliście się do Ostromecka?
Znaczy to powody były różne, też chcieliśmy być bliżej Bydgoszczy, bo tutaj ten festiwal jest związany z tym jakby miastem.
Tak.
Też infrastruktura tutaj jest dla nas bardzo korzystna, bo jakby dwa pałace, piękny, ogromny park i bliskość miasta, czyli jakby realizując działania możemy wziąć autokar i jeszcze pojechać na przykład do sali kinowej w mieście.
Tych przestrzeni więcej chyba jest, nie?
To nie byłoby możliwe, gdyby to była większa odległość. Ale prawdą jest to, że nasi goście są zachwyceni parkiem i jakby wnętrzami. Przypomniało mi się, może nie pamiętasz tego, ale pierwszy był Bogdan Dziworski, który zrobił takie party, było party na tarasie przed pałacem, w którym jesteśmy i Jacek Puzinowski wiózł Andy Warhola na prosektoryjnym wózku, którego zjedliśmy i to jest jakby w ogóle będzie wykorzystane w filmu Andy Warholu chyba, ale to był świetny happening i wszyscy goście przebrani w kostiumy z lat 70.
Którego zjedliście. Tak.
tworzyli gości właśnie tego party i było bardzo wesoło, a summa summarum Bogdan Dziworski i tak dostrzegł nagle małego chłopca i wszyscy grali, myśleli, że są filmowani, a Bogdan Dziworski mu się przyznał, że kamera była na małym chłopcu. Czyli to jest cały Bogdan Dziworski, ale właśnie wykorzystaliśmy wtedy taras. Riko Makimura dała koncerty chyba na wszystkich piętrach w ubiegłym roku, na wszystkich fortepianach dziecięcych, grała wszystkimi kończynami niemalże.
Tak.
I to było świetne, ona była bardzo zadowolona, to jest bardzo dobra pianistka.
Ona też zresztą wróciła później do Ostromecka i ekipa japońskiej telewizji kręciła o niej, tak, kręciła o niej.
Tak, no właśnie, w ogóle, słuchajcie, w ogóle ten film chyba już miał premierę gdzieś w Europie, ale on teraz jest w obiegu festiwalowym i nie chcieli nam go dać, ale obiecali, że w przyszłym roku ta ekipa duńska przyjedzie z tym filmem i chcą zrobić pokaz w Bydgoszczy, bo nie mogliśmy go niestety teraz dostać. Nikt tego filmu nie widział, ale bardzo dużo rzeczy było jakby nagrywanych tu w parku, w pałacach w Bydgoszczy, bo oni byli tydzień podczas festiwalu i tydzień byli w maju. I to wszystko jakby rejestrowali, więc myślę, że będziemy ważnym akcentem w tym filmie dokumentalnym.
Czy nie bałaś się, że coś może pokrzyżować tegoroczne plany? Bo rzeczywiście tak naprawdę świat stanął, a Czarny Karzeł zorganizował festiwal. No to jest niesamowita historia.
Tak, no, jak się w marcu w ogóle nasza grupa robi nie tylko festiwal, ale też kręci filmy i 2 dni po zamknięciu granic mieliśmy wylatywać do Kanady na festiwal bardzo ciekawy, na który już nie dolecieliśmy, z filmem Wieczór, realizowanym tutaj w Bydgoszczy. Ale wracając do festiwalu, mieliśmy różne obawy, przede wszystkim nie wiedzieliśmy, czy na to środki będą w tej sytuacji. No to była sytuacja taka prawie dramatyczna, bo mieliśmy już dużo rzeczy umówionych. Wystawę, którą kuratorowała pani Anda Rottenberg, Roberta Kuśmirowskiego Forbidden Museum, to mieliśmy omawianą już dużo, dużo wcześniej. Mieliśmy umowę z niektórymi osobami, a tutaj nagle nie wiemy, czy to będzie możliwe. No cóż, czekaliśmy cierpliwie na to, czy to się jakoś uspokoi. Jesteśmy tutaj wdzięczni bardzo prezydentowi Rafałowi Bruskiemu, że ostatecznie jakby też podpisał, bo to było bardzo ważne, umowy na te działania, znaczy na festiwal, który zrealizowaliśmy. Oczywiście to było wszystko tak przygotowane, żeby uniknąć ryzyka jakiegoś zarażenia, czyli zachowywaliśmy dystans, mieliśmy te wszystkie płyny dezynfekujące, nie można było, nie mogliśmy przyjąć, chociaż festiwal jest kameralny i to jest też takie założenie, że to nie chodzi nam o jakieś nie wiadomo jakie ilości osób.
Tak.
To na niektóre wydarzenia, na przykład na spotkanie z panią Andą Rottenberg chciało trochę więcej osób przyjść, a mogliśmy tylko tam 60 osób wpuścić.
Reasumując, po kilku dniach zmęczona, ale zadowolona.
Ja jestem bardzo zadowolona, tym bardziej, że tutaj słyszałam opinie gości, którzy byli z całej Polski przyjechali i z zagranicy też, że bardzo im się podobało, że to było ciekawe doświadczenie, trudne i nieporównywalne wręcz do innych festiwali tutaj w Europie.
Jakie najbliższe plany przed Czarnym Karłem i przed Tobą?
My w tej chwili po jednodniowym odpoczynku jakby skoczyliśmy już do innej rzeczywistości, robimy film. Do końca roku musimy pierwszy odcinek skończyć. Jest to serial animowano-aktorski, Klekdy domowe. Scenariusze nam napisał, to jest 13 części, 13 historii, profesor Zbigniew Mikołejko. A my w tej chwili zaczynamy działania jakby produkcyjne, scenograficzne. Jest to projekt skomplikowany, bo występują aktorzy, lalki, makiety są duże, duże rekwizyty kilkumetrowe. Wszystko robimy sami, sami zbudowaliśmy las, sami budujemy tam jezioro w hali, którą wynajmujemy, że bardzo dużo pracy przed nami, a musimy to skończyć do końca roku. Takie mamy terminy, a wiadomo też pandemia nam nie pomogła, bo mieliśmy to zacząć parę miesięcy temu, a rozpoczynamy w zasadzie dzisiaj.
Budowanie lasu to rzeczywiście ogrom pracy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Ci bardzo, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w przyszłym roku na kolejnym oku.
W przyszłym roku na oku.
I trzymam kciuki za wszystkie plany i za ich spełnienie. Dziękuję.
Dziękuję, Andrzeju.
Marta Filipiak była naszym gościem w gabinecie dyrektora Andrzeja Szwalbego. A my zapraszamy na kolejne spotkania w tym gabinecie. Nieoczywiste, nierzeczywiste trochę być może, ale jedno jest pewne, że już chyba nie w czasach pandemii.